Witajcie ponownie na moim kanale. Dziś opowiem wam historię, która nauczyła mnie, że prawda jest czasem bardziej skomplikowana niż najbardziej misterne kłamstwo. Jako detektyw z dwudziestoletnim stażem myślałem, że widziałem już wszystko. Byłem przekonany, że potrafię odczytać ludzkie intencje, przejrzeć na wylot każdy fałsz i doprowadzić każdą sprawę do logicznego, satysfakcjonującego końca. Myliłem się. Sprawa, o której usłyszycie, miała być moją ostatnią. Ukoronowaniem kariery, po którym miałem spokojnie odejść na zasłużoną emeryturę. Wszystkie dowody układały się w spójną całość, każdy element pasował do układanki, a ja czułem tę znajomą pewność, która towarzyszy śledczemu bliskiemu zamknięcia dochodzenia. Wskazałem winnego, byłem o krok od postawienia zarzutów i czekałem tylko na formalności. Ale życie, a zwłaszcza śmierć, potrafi pisać najbardziej nieprzewidywalne scenariusze. Na samym dnie szuflady biurka ofiary, gdy wszystko wydawało się już jasne, znalazłem list. Jeden list podpisany w najdziwniejszy, najbardziej enigmatyczny sposób, jaki kiedykolwiek widziałem. Ten list nie tylko zmienił bieg śledztwa, on wywrócił do góry nogami cały mój świat i zmusił mnie do zakwestionowania wszystkiego, w co wierzyłem. Zapraszam Was do poznania szczegółów śledztwa w sprawie śmierci Janusza Karskiego. To historia o pysze, która kroczy tuż przed upadkiem. Nie tylko pysze przestępcy, ale także mojej własnej. To opowieść o tym, jak ślepo podążałem ścieżką usłaną dowodami, nie zdając sobie sprawy, że prowadzi mnie ona w pułapkę zastawioną przez samego zmarłego, który nawet z zagrobu pociągał za sznurki. Zanim zaczniemy, jeśli lubicie takie historie, zostawcie subskrypcję i dzwoneczek. Dziś przekonacie się, że czasami najbardziej oczywiste rozwiązanie jest starannie przygotowaną iluzją, a prawda ukrywa się tam, gdzie nikt nie ma odwagi jej szukać. To dochodzenie zmusiło mnie do zadania sobie jednego fundamentalnego pytania. Czy sprawiedliwość jest tym samym, co prawda? Usiądźcie wygodnie, bo zabieram was do świata luksusu, zdrad i mrocznych rodzinnych tajemnic, które czekały na odkrycie w jednym z apartamentowców w sercu Warszawy. To historia, która udowadnia, że ostatnie słowo nie zawsze należy do żywych. Czasem to umarli mają najwięcej do powiedzenia, a ich głos może wstrząsnąć fundamentami każdej, nawet najlepiej zbudowanej teorii śledczej. Nazywam się komisarz Marek Lisowski. Przez dwadzieścia lat w Wydziale Zabójstw Komendy Stołecznej Policji widziałem mroczniejszą stronę ludzkiej natury. Prowadziłem sprawy, które odbierały sen i wiarę w człowieka. Jednak sprawa śmierci biznesmena Janusza Karskiego wydawała się inna. Na pierwszy rzut oka była prosta, niemal podręcznikowa. Bogaty mąż, młodsza żona, gigantyczny spadek.
Klasyka gatunku, jak mawialiśmy w żargonie. Karskiego znaleziono martwego w jego luksusowym penthouse'ie w centrum Warszawy. Oficjalna przyczyna zgonu – samobójstwo. Miał wyskoczyć z tarasu na dwudziestym piętrze. Był człowiekiem sukcesu, filantropem, duszą towarzystwa. Nikt nie potrafił wskazać powodu, dla którego miałby odebrać sobie życie. Ale ja od początku czułem, że w tej historii coś zgrzyta. Samobójcy rzadko wybierają tak spektakularne metody, jeśli nie chcą zostawić po sobie jakiejś wiadomości. Główną podejrzaną, choć nieoficjalnie, stała się jego żona. O trzydzieści lat młodsza była modelka Izabela Karska. Kobieta piękna, chłodna i opanowana w sposób, który budził niepokój. Jej żałoba wydawała się starannie wyreżyserowanym spektaklem. Szybko odkryliśmy motyw. Karski, zmęczony jej rozrzutnością i romansami, planował zmienić testament, przekazując niemal cały majątek na fundację charytatywną. Izabela miała zostać z niczym. Dowody zaczęły się gromadzić, potwierdzając moje przypuszczenia. Kłótnie słyszane przez sąsiadów, nerwowe es em esy Karskiego do prawnika, w których domagał się pilnego spotkania w sprawie ostatecznych zmian w woli. Alibi Izabeli na noc śmierci męża było kruche. Twierdziła, że spała w sypialni dla gości po zażyciu środków nasennych, ale nikt nie mógł tego potwierdzić. Każdy nowy szczegół zdawał się kolejnym gwoździem do jej trumny. Byłem pewien swego. Czułem, że prowadzę to śledztwo wzorowo, metodycznie demaskując kłamstwa czarnej wdowy. Moi młodsi koledzy patrzyli na mnie z podziwem, a ja czułem satysfakcję, że moja ostatnia sprawa przed emeryturą będzie tak spektakularnym sukcesem. Miałem wizję konferencji prasowej, błysku fleszy i poczucia dobrze spełnionego obowiązku. Nie wiedziałem jeszcze, jak bardzo się mylę i jak wielką rolę w tej grze odgrywa moja własna pycha. Wszystko było już praktycznie gotowe. Prokurator czekał na mój końcowy raport, by postawić Izabeli zarzut morderstwa z premedytacją. Została mi już tylko jedna, ostatnia czynność. Rutynowe przeszukanie prywatnego gabinetu Karskiego w jego firmie. To tam, na samym dnie ciężkiej, dębowej szuflady, znalazłem list, który miał zmienić absolutnie wszystko i obrócić moje perfekcyjne śledztwo w ruinę. Izabela Karska pasowała do profilu idealnie. Była uosobieniem kobiety, która wyszła za mąż dla pieniędzy i pozycji. Na przesłuchaniach zachowywała się zimno i wyniośle, odpowiadając na pytania krótkimi, starannie dobranymi zdaniami. Jej oczy, piękne i puste, nie zdradzały żadnych emocji. Patrząc na nią, widziałem nie zrozpaczoną wdowę, ale chitrą manipulantkę, która jest przekonana, że zdoła wszystkich oszukać swoim aktorstwem.
Zgłębiając jej przeszłość, odkryliśmy, że to nie pierwszy raz, kiedy związała się ze znacznie starszym, zamożnym mężczyzną. Jej poprzedni partner, belgijski biznesmen, zmarł na zawał serca, zostawiając jej pokaźny spadek. Tamta sprawa została zamknięta jako zgon z przyczyn naturalnych, ale w świetle obecnych wydarzeń zaczęliśmy się zastanawiać, czy aby na pewno. Wizerunek Izabeli jako wyrachowanej łowczyni fortun stawał się coraz bardziej wyrazisty. Kluczowym dowodem przeciwko niej okazał się monitoring z windy. Kamery zarejestrowały, jak w noc śmierci męża, około drugiej nad ranem, zjeżdża na parking, a po dziesięciu minutach wraca do apartamentu. Twierdziła, że nie mogła spać i zeszła do samochodu po książkę. Brzmiało to absurdalnie i niewiarygodnie. Byliśmy przekonani, że w tym czasie pozbywała się jakiegoś dowodu, być może rękawiczek lub przedmiotu, którym go popchnęła. Podczas jednego z przesłuchań zauważyłem na jej nadgarstku, częściowo ukryte pod bransoletką, świeże zadrapanie. Gdy o nie zapytałem, zmieszała się po raz pierwszy. Powiedziała, że to od jej kota. Ale wiedzieliśmy, że Karski miał alergię i w ich domu nie było żadnych zwierząt. To małe kłamstwo, ta drobna rysa na jej idealnym wizerunku, była dla mnie niemal jak przyznanie się do winy. Czułem, że pętla wokół niej zaciska się coraz mocniej. Moi ludzie z zespołu śledczego byli tego samego zdania. Dzieliliśmy się teoriami, analizowaliśmy jej zachowanie, utwierdzając się nawzajem w przekonaniu o jej winie. Każdy jej gest, każde słowo interpretowaliśmy jako element gry. Byliśmy tak zaślepieni tym podręcznikowym scenariuszem, że przestaliśmy szukać innych możliwości. Izabela Karska była winna, bo wszystko na to wskazywało, a my nie chcieliśmy, żeby było inaczej. Zbliżał się dzień, w którym miałem przedstawić prokuraturze wniosek o jej aresztowanie. Byłem z siebie dumny. Czułem, że sprawiedliwości stanie się zadość, że chronię majątek wielkiego filantropa przed chciwą morderczynią. Ostatnim punktem na mojej liście było zabezpieczenie dokumentów z biura Karskiego. To miała być formalność, zamknięcie akt. Ironia losu sprawiła, że to właśnie tam czekała na mnie prawda. Gabinet Janusza Karskiego w jego firmie był jak sanktuarium. Ogromne, dębowe biurko. Ściany wyłożone książkami w skórzanych oprawach. W powietrzu unosił się zapach cygar i drogiej wody kolońskiej. Czuć tu było władzę i pieniądze. Przeglądałem dokumenty, umowy, raporty finansowe, szukając czegokolwiek, co mogłoby jeszcze wzmocnić naszą tezę. Wszystko wydawało się być w idealnym porządku, co tylko potwierdzało obraz Karskiego jako człowieka sukcesu.
Przeszukanie dobiegało końca. Byłem już zmęczony i myślami byłem przy zbliżającej się emeryturze. Ostatnią rzeczą do sprawdzenia było masywne biurko. Otwierałem kolejne szuflady, w których panował nienaganny porządek. Długopisy, notatniki, spinacze, wszystko na swoim miejscu. Gdy sięgałem do ostatniej, najgłębszej szuflady, poczułem, że coś lekko zahaczyło o moje palce. Było to podwójne dno, ledwo zauważalne. Serce zabiło mi mocniej. To ten moment, który każdy śledczy zna aż za dobrze. Przeczucie, że za chwilę odkryje się coś ważnego. Delikatnie podważyłem fałszywą podłogę szuflady. Pod spodem leżała tylko jedna rzecz. Gruba, kremowa koperta bez żadnego adresu. Była zalakowana czerwoną pieczęcią z inicjałami J K. Janusz Karski. Od razu wiedziałem, że to nie jest zwykły dokument. Rozejrzałem się po pustym gabinecie, jakby szukając świadków. Czułem ciężar tej chwili. Ta koperta nie powinna tu być. Gdyby Karski planował samobójstwo, zostawiłby ją w widocznym miejscu. Ukrycie jej w ten sposób sugerowało coś zupełnie innego. Sugerowało, że jej treść była przeznaczona tylko dla kogoś, kto będzie szukał wystarczająco dokładnie. Dla kogoś takiego jak ja. Wziąłem kopertę do ręki. Była ciężka, solidna. Złamałem pieczęć i wyjąłem z niej kilka arkuszy papieru, zapisanych równym, eleganckim pismem. To był bez wątpienia charakter pisma Janusza Karskiego. Zacząłem czytać, a z każdym kolejnym zdaniem czułem, jak grunt usuwa mi się spod nóg. Mój świat, moje perfekcyjne śledztwo, moja pewność siebie. Wszystko to zaczęło się rozpadać w pył. List zaczynał się od słów: jeśli to czytasz, komisarzu, to znaczy, że nie żyję. I nie, nie zabiłem się. Zostałem zamordowany. Ale zanim wskażesz winnego, proszę, przeczytaj to do końca, bo mordercą nie jest osoba, o której myślisz. To zdanie uderzyło we mnie jak obuchem. Z niedowierzaniem czytałem dalej, a prawda, którą odkrywałem, była bardziej szokująca i pokrętna, niż mogłem sobie kiedykolwiek wyobrazić. Wiem, że twoim głównym podejrzanym jest moja żona, Izabela, pisał Karski. Wszystko na nią wskazuje, prawda? Motyw, słabe alibi, jej chłodne zachowanie. Sam to wszystko zaaranżowałem. Kłótnie, które słyszeli sąsiedzi, były udawane. Wiadomości do prawnika wysłałem celowo, wiedząc, że je znajdziecie. Chciałem, żebyście myśleli, że to ona. Chciałem, żeby cierpiała, ale nie tak, jak myślisz.
Poczułem falę gorąca. To było niemożliwe. Cała moja misterna konstrukcja dowodowa była tylko iluzją stworzoną przez ofiarę. Karski w swoim liście opisywał swoje małżeństwo z brutalną szczerością. Przyznawał, że był dla Izabeli okrutny. Traktował ją jak trofeum, ignorując jej potrzeby i upokarzając ją na każdym kroku. Czuł się winny, ale jego duma nie pozwalała mu na przeprosiny. Jego plan był formą pokrętnej, pośmiertnej pokuty. Prawdziwym mordercą jest mój syn, Damian, kontynuował. Mój jedyny syn z pierwszego małżeństwa. Rozczarowanie mojego życia, narkoman, hazardzista i nieudacznik, który od lat żył tylko z wyciągania ode mnie pieniędzy. Tamtej nocy przyszedł po więcej. Odmówiłem mu. Wpadł w szał. Zaczęliśmy się szarpać na tarasie. Był silniejszy. Jeden zły ruch i poleciałem w dół. Ostatnie, co widziałem, to jego przerażona twarz. Opis był tak plastyczny, że niemal widziałem tę scenę. Damian Karski. Wiedziałem o jego istnieniu, ale był na marginesie śledztwa. Wszyscy wiedzieli, że ojciec go wydziedziczył i nie utrzymywali kontaktów. Sprawdziliśmy go pobieżnie, miał alibi, był na imprezie u znajomych. Teraz rozumiałem, że to alibi mogło być fałszywe, a my, skupieni na Izabeli, nie zadaliśmy sobie trudu, by je dokładnie zweryfikować. Ale to, co przeczytałem dalej, wstrząsnęło mną najbardziej. Nie chcę, żeby Damian odpowiedział za to, co zrobił, pisał Karski. Więzienie byłoby dla niego zbyt łatwym wyjściem. Chcę, żeby żył ze świadomością, że zabił własnego ojca i patrzył, jak niewinna kobieta może za to zapłacić. Chcę, żeby ten strach i wina zżerały go od środka każdego dnia. To będzie moja ostateczna zemsta. A dla Izabeli? To moja ostatnia okrutna lekcja. Chcę, by poczuła strach, ale ostatecznie została uniewinniona. Może wtedy zrozumie, jak bardzo ją skrzywdziłem. List był podpisany w najdziwniejszy sposób, nie imieniem i nazwiskiem. Na dole kartki widniało tylko jedno, starannie wykaligrafowane słowo on. Jakby autor w chwili śmierci przestał być człowiekiem, a stał się jedynie narzędziem zemsty i losu. Bezosobową siłą, która z zagrobu wciąż rozdaje karty i bawi się życiem tych, których zostawił. Był to ostateczny akt jego gigantycznego ego. Siedziałem w milczeniu w gabinecie Karskiego, a w moich dłoniach drżał list. Wszystko się zmieniło. Moja pewność siebie legła w gruzach. Izabela, którą przez tygodnie demonizowałem, była niewinna. Była tylko pionkiem w makabrycznej grze swojego męża. A prawdziwy morderca, jego syn Damian, cieszył się wolnością, przekonany, że jego zbrodnia pozostanie bezkarna. Byłem wstrząśnięty i czułem obrzydzenie do Karskiego, do Damiana i do samego siebie.
Moja pierwsza myśl była taka, by podrzeć ten list i udawać, że nigdy go nie znalazłem. Miałem przecież mocną sprawę przeciwko Izabeli. Prokurator był zadowolony, media miały swoją historię, a ja mogłem odejść na emeryturę w glorii chwały. Kto by się dowiedział? Tylko ja. Ale wizja niewinnej kobiety skazanej za zbrodnię, której nie popełniła, była nie do zniesienia. Nawet jeśli była antypatyczna i chciwa, nie zasługiwała na to. Z drugiej strony, plan Karskiego był diabelnie inteligentny. Ujawnienie listu mogło skomplikować wszystko. To był dowód nie do obrony w sądzie. List od zmarłego, którego nie można przesłuchać. Obrona Damiana z łatwością podważyłaby jego autentyczność, twierdząc, że to fałszywka spreparowana przez Izabelę. Mogłem zniszczyć sprawę przeciwko niej i jednocześnie nie być w stanie zbudować nowej przeciwko niemu. Sprawiedliwość mogłaby nie zatriumfować wcale. Wróciłem na komendę jak w transie. Moi koledzy gratulowali mi świetnej roboty i zamknięcia sprawy. Każde ich słowo było jak policzek. Czułem się jak oszust. Zamknąłem się w swoim gabinecie i położyłem list na biurku. Patrzyłem na to jedno słowo na końcu. On. Janusz Karski. Nawet po śmierci wciąż miał nade mną władzę. Zmusił mnie do podjęcia decyzji, której nigdy nie chciałem podejmować. Wiedziałem, że muszę działać. Nie mogłem pozwolić, by ta pokrętna wizja zemsty Karskiego się spełniła. Moim obowiązkiem, jako policjanta, było dążenie do prawdy, a nie realizowanie pośmiertnych fantazji milionera o ego wielkości wieżowca. Musiałem zacząć wszystko od nowa. Sprawdzić alibi Damiana, poszukać nowych świadków, znaleźć rysę na jego, a nie Izabeli, idealnym wizerunku. To oznaczało przyznanie się do błędu. Oznaczało wystawienie siebie i całego mojego zespołu na pośmiewisko. Oznaczało, że moja ostatnia sprawa nie będzie spektakularnym sukcesem, ale spektakularną porażką. Ale wiedziałem, że nie mam innego wyjścia. Spojrzałem jeszcze raz na list, a potem schowałem go do sejfu. To był mój dowód i moje przekleństwo. Następnego dnia zwołałem pilną naradę mojego zespołu. Gdy powiedziałem im, że Izabela Karska jest prawdopodobnie niewinna i że śledztwo musi ruszyć w zupełnie nowym kierunku, w pokoju zapadła cisza. Widziałem w ich oczach niedowierzanie, szok, a nawet złość. Byli dumni z tej sprawy tak samo jak ja. Pokazałem im list. Czytali go w milczeniu, a ich miny zmieniały się z każdą linijką. Pycha ustępowała miejsca konsternacji. Musieliśmy działać szybko i dyskretnie. Każdy przeciek do mediów mógł zniszczyć nowe śledztwo, zanim na dobre się zaczęło. Oficjalnie wciąż pracowaliśmy nad sprawą przeciwko Izabeli, ale nieoficjalnie cały nasz wysiłek został skierowany na Damiana Karskiego.
Zaczęliśmy od ponownego sprawdzenia jego alibi. Okazało się, że impreza, na której rzekomo był, to było spotkanie narkomanów, a jego znajomi byli zbyt naćpani, by cokolwiek wiarygodnie potwierdzić. Zaczęliśmy rozmawiać z ludźmi z otoczenia Damiana. Wyłonił się z tego obraz człowieka zdesperowanego, tonącego w długach u bardzo niebezpiecznych ludzi. Potrzebował pieniędzy natychmiast, a ojciec był jego ostatnią deską ratunku. Odkryliśmy, że w noc morderstwa dzwonił do ojca kilkanaście razy, a logowania jego telefonu wskazywały, że był w okolicy jego apartamentowca, a nie tam, gdzie twierdził, że jest. W międzyczasie musiałem prowadzić grę z Izabelą. Została zwolniona z aresztu za kaucją, ale wciąż była główną podejrzaną. Obserwowałem ją. Teraz, wiedząc, że jest niewinna, widziałem w jej zachowaniu nie chłód, ale strach i totalne zagubienie. Była ofiarą manipulacji swojego męża, a teraz także moich pochopnych działań. Czułem coraz większy ciężar winy. Przełom nastąpił, gdy jeden z dealerów Damiana, przyciśnięty przez nas, pękł. Wyznał, że Damian przyszedł do niego w nocy po morderstwie, cały roztrzęsiony. Potrzebował pieniędzy, by uciec z kraju. Mówił coś o wypadku z ojcem i że wszystko wymknęło się spod kontroli. To był pierwszy, realny dowód, który łączył Damiana bezpośrednio ze śmiercią Karskiego. Układanka zaczęła się składać na nowo, tym razem we właściwy sposób. Czułem, jak adrenalina znów zaczyna krążyć w moich żyłach, ale tym razem była inna. Nie była to adrenalina pychy, ale determinacji, by naprawić własny błąd. Wiedziałem, że aresztowanie Damiana będzie trudne. Był sprytny i czujny. Ale miałem teraz po swojej stronie coś, czego nie miałem wcześniej. Prawdę. A ona, jak się okazało, jest najpotężniejszą bronią w arsenale każdego śledczego. Obserwowaliśmy Damiana przez kilka dni. Był nerwowy, popełniał błędy. Czuł, że pętla wokół niego się zaciska. Wiedział, że policja wypuściła Izabelę i że to zły znak. Postanowiliśmy go aresztować, zanim zdąży uciec. Zastaliśmy go w jego zabałaganionym mieszkaniu na obrzeżach miasta. Nie stawiał oporu. Wyglądał na człowieka, który w głębi duszy czekał na ten moment. Był zmęczony ucieczką przed samym sobą. Przesłuchanie było długie i wyczerpujące. Początkowo wszystkiemu zaprzeczał, trzymając się swojej wersji o imprezie. Był arogancki, podobnie jak jego ojciec. Ale gdy zaczęliśmy przedstawiać mu dowody, zeznania dealera, logowania z telefonu, jego długi, jego pewność siebie zaczęła pękać. Widziałem w jego oczach ten sam strach, który opisał jego ojciec w liście. To był strach człowieka, który wie, że przegrał. W końcu pękł.
Zaczął płakać jak dziecko i opowiedział nam wszystko. Jego wersja pokrywała się z tym, co napisał Janusz Karski. Przyszedł po pieniądze, ojciec go upokorzył, zaczęli się szarpać. To był impuls, chwila niekontrolowanej wściekłości. Nie chciał zabić, ale stało się. Jego spowiedź była chaotyczna, pełna żalu i nienawiści do siebie i do ojca, który, jak twierdził, niszczył go psychicznie przez całe życie. Gdy opowiedział już wszystko, zapytałem go o jedną rzecz. Czy wiesz, że twój ojciec napisał list? Spojrzał na mnie zdziwiony. Chciał, żebyś był wolny. Chciał, żeby winą obarczono Izabelę. Chciał, żebyś do końca życia żył z tym, co zrobiłeś. Te słowa uderzyły w Damiana mocniej niż wszystkie dowody. Jego twarz wykrzywił grymas bólu i niedowierzania. Zrozumiał, że nawet po śmierci ojciec znalazł sposób, by go torturować. To był koniec. Damian Karski przyznał się do nieumyślnego spowodowania śmierci. Sprawa została rozwiązana, tym razem naprawdę. Czułem ulgę, ale nie satysfakcję. Ta historia nie miała szczęśliwego zakończenia. Była tylko tragedią, która zniszczyła całą rodzinę. Zrozumiałem, że sprawiedliwość to czasem tylko wybór mniejszego zła. Moja rola w tym dramacie dobiegła końca. Pozostała jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Musiałem porozmawiać z Izabelą Karską. Musiałem spojrzeć jej w oczy i przeprosić. Wiedziałem, że to będzie jedna z najtrudniejszych rozmów w moim życiu. Byłem jej winien prawdę, całą brutalną prawdę o manipulacji jej męża i o moim własnym karygodnym błędzie. Spotkałem się z Izabelą Karską w kancelarii jej adwokata. Była inna niż na przesłuchaniach. Zniknęła gdzieś maska lodowatej królowej. Zobaczyłem zmęczoną, zranioną kobietę, która straciła wszystko. Usiadłem naprzeciwko niej i po prostu powiedziałem: Przepraszam, pomyliłem się. Jest pani niewinna. Jej adwokat patrzył na mnie zszokowany, ale ona sama nie okazała zdziwienia. Jakby w głębi duszy wiedziała. Opowiedziałem jej całą historię. O Damianie, o jego przyznaniu się do winy, a na końcu o liście jej męża. To była najtrudniejsza część. Patrzyłem, jak jej twarz kamienieje, gdy słuchała o diabolicznym planie Janusza. O tym, jak chciał ją wrobić, by dokonać pośmiertnej zemsty na własnym synu. To było okrucieństwo w najczystszej postaci. Cios zadany z zagrobu, który bolał bardziej niż wszystkie upokorzenia za życia. Gdy skończyłem, długo milczała, więc nawet po śmierci znalazł sposób, żeby mną sterować. Powiedziała cicho, a w jej głosie nie było złości, tylko bezbrzeżne zmęczenie.
Zawsze taki był. Wszystko musiało być pod jego kontrolą. Każdy człowiek był dla niego tylko pionkiem w jego grze. Dziękuję, że mi pan to wszystko powiedział, komisarzu. Dziękuję, że nie pozwolił pan, by jego plan się powiódł. Jej reakcja mnie zaskoczyła. Spodziewałem się oskarżeń, krzyku, groźby pozwu. Zamiast tego zobaczyłem cichą rezygnację i być może pierwszy raz od dawna cień prawdziwej wdzięczności. Wstała, uścisnęła mi dłoń i wyszła bez słowa. Wiedziałem, że ta rozmowa zamknęła pewien rozdział w jej życiu, ale także w moim. Czułem, że ciężar, który nosiłem, w końcu stał się lżejszy. Sprawa przeciwko Damianowi Karskiemu trafiła do sądu. Został skazany na kilka lat więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci. Media huczały o zwrocie w śledztwie, a ja musiałem zmierzyć się z konsekwencjami mojego błędu. Było wewnętrzne dochodzenie, nagana od przełożonych. Moja reputacja nieomylnego gliny legła w gruzach. Ale o dziwo, nie czułem żalu. Zrozumiałem, że ta sprawa była mi potrzebna. Była brutalną, ale skuteczną lekcją pokory. Nauczyła mnie, że nie ma prostych historii i oczywistych winnych, że za każdą zbrodnią kryje się sieć ludzkich emocji, słabości i dramatów, których nie da się zamknąć w sztywnych ramach podręcznika kryminalistyki. Moja ostatnia sprawa okazała się najważniejszą w całej mojej karierze. Kilka tygodni później złożyłem wniosek o przejście na emeryturę. Tym razem ostatecznie. Mój gabinet był już prawie pusty, kartony z aktami czekały na wyniesienie do archiwum. Siedziałem przy pustym biurku, patrząc na panoramę Warszawy. Czułem spokój, jakiego nie czułem od dawna. Sprawa Karskiego, choć bolesna, oczyściła mnie. Zdjęła ze mnie ciężar pychy, który nosiłem przez lata, nawet o tym nie wiedząc. W ostatnim dniu pracy otworzyłem sejf i wyjąłem list Janusza Karskiego. Przeczytałem go jeszcze raz. To był testament człowieka, którego zniszczyła własna duma i potrzeba kontroli. Dokument ludzkiej małości i geniuszu zła. Zastanawiałem się, co z nim zrobić. Mógłbym go dołączyć do akt sprawy, ale po co? Sprawiedliwości stało się zadość, a ten list był już tylko zapisem mrocznej, pokrętnej duszy. Podjąłem decyzję. Włączyłem niszczarkę do papieru i wsunąłem w nią list, kartka po kartce. Patrzyłem, jak misterne pismo Karskiego zamienia się w stertę bezużytecznych ścinków. Jak jego ostatnie słowo, jego próba manipulacji światem z zagrobu, znika na zawsze. To był mój symboliczny akt uwolnienia się od tej historii. Ostateczne zamknięcie sprawy, którego nie dokonał sąd ani prokurator, ale ja sam.
Wychodząc z komendy po raz ostatni, czułem się lżejszy. Wiedziałem, że zostawiam za sobą świat, w którym prawda i kłamstwo często noszą te same maski. Ale odchodziłem z czystym sumieniem. Z przekonaniem, że na końcu drogi, mimo błędów i upadków, wybrałem właściwie. Wybrałem prawdę, nawet jeśli była ona niewygodna i bolesna. Nawet jeśli zniszczyła moją legendę. Dziś, gdy opowiadam wam tę historię, robię to jako przestrogę. Przestrogę przed pewnością siebie, przed zbyt prostymi odpowiedziami i przed pokusą, by widzieć świat w czerni i bieli. Bo czasem, by znaleźć prawdę, trzeba najpierw przyznać się, że samemu błądziło się w ciemności. A ostatnie słowo? Cóż, ono nigdy nie powinno należeć do tych, którzy jak Janusz Karski podpisują się pod swoim życiem jako bezosobowy, arogancki on. To była moja ostatnia sprawa i najważniejsza lekcja. I choć kosztowała mnie wiele, dziś wiem, że była warta swojej ceny. Nauczyła mnie, że prawdziwym zwycięstwem nie jest zamknięcie śledztwa, ale zachowanie człowieczeństwa w świecie, który tak często próbuje nam je odebrać. A to jest historia, którą warto było opowiedzieć.